Tutaj wykorzystujemy wzór skróconego mnożenia. 2 i teraz lecimy do 32, odjąć 2 razy 8 plus 2, 32 odjąć 16 plus 2, czyli tu mamy 16, dodać 2, a to jest 18. Teraz włączymy sobie 5 do 12 przed nawias. Po co? Żeby to się skróciło właśnie teraz. 31. Teraz korzystamy z tego. A teraz skorzystamy z tego. Już od razu tą stronę wezmę. X równa się 3. Tutaj pierwsze, co zrobimy, to to n trzeba zapisać w innej postaci. W jakiej? W postaci nieparzystej liczby naturalnej.
Teraz wybierzecie sobie jakąś literę z alfabetu, obojętnie jaką. W odpowiedziach z CK zazwyczaj jest L albo K, więc ja wezmę L-kę. Robimy 2 razy L. W tym momencie macie pewność, że to jest liczba parzysta, ale my chcemy nieparzystą. Więc do tej parzystej dodajemy 1 i mamy pewność, że to jest nieparzysta. Ale jeszcze musimy mieć założenie takie, żeby te liczby wszystkie były naturalne po podstawieniu L-ki. Więc musicie tu dać znać, że po pierwsze to nie będzie liczba ujemna i później musicie dać znać, że to będzie liczba najlepiej należąca do liczb całkowitych. Dobra. I teraz podstawiamy za n tą postać. Plus 2 razy znowu 2l plus 1. Uważajcie, żeby ta L-ka Wam nie wychodziła jak 1, bo to też czasami się może zdarzyć. Może utrudnić zadanie. Tu trzymajcie nawias, nie dajcie się nabrać. Teraz skorzystam z wzoru skróconego mnożenia już od razu, więc z tego napiszę 4 i wyjdzie mi L do kwadratu. Zamykam nawias. Teraz przemnażamy. Dobrze. L. I dobra, już jesteśmy mega blisko. Ach, tu skopałam. Weźcie sobie to od razu dodajcie. Ok, teraz wyciągacie czwórkę przed nawias tej liczby.
No i ta liczba, tak, widać, że jest podzielna przez 4. I teraz w ogóle, no można by zrobić tak i tutaj czwórki się skrócą. Największy błąd, jaki można zrobić w tym zadaniu, to podstawiać losowe jakieś liczby należące właśnie do całkowitych. Więc tu musicie pamiętać, że trzeba mieć tą zdolność przekształcania liczby do tej postaci. I musimy teraz rozwiązać nierówność. 4x. To, co teraz zrobiłam, to wykonałam to. Uwaga, żeby uwzględnić tu minusa w działaniu. Przerzucam teraz tą dwójkę na drugą stronę. Zmieniam stronę, zmieniam znak. Teraz przerzucę od razu sobie tutaj to i zobaczcie, 3 minus 2 to jest 1. Zmienię stronę, przerzucę na drugą i mi wyjdzie minus 18. Teraz to podzielę przez 2. Jezu, coś mi się włączyło, nie wiem co to. I minus 9. Dobrze. I teraz jest kwestia zaznaczenia x. No i ja lubię sobie na głos powiedzieć. X jest większe lub równe minus 9. No i teraz robi się to proste, bo widzimy, że w tą stronę, jak pójdziemy, to mamy większe liczby. Czyli odpowiedź D.